Najważniejsza rzecz, która spowoduje, że kobieta nie będzie mogła przestać o tobie myśleć i non-stop będzie się chciała z tobą spotykać. O tej rzeczy ci dzisiaj powiem. Myślę, że będzie to bardzo fajna wiedza, więc warto, żebyś został do samego końca, bo na samym końcu też będę miał dla ciebie fajną niespodziankę. A dla osób, które mnie nie znają, Tom Gac z tej strony, trener relacji damsko-męskich. Od ponad 6 lat się tym zajmuję zawodowo, w styczniu będzie 7 lat. Przeprowadziłem przez ten czas ponad 400 mężczyzn. Każdy dzisiaj z tych mężczyzn ma satysfakcjonującego relację z kobietami. Pomogłem stworzyć kilkanaście małżeństw, kilkanaście rodzin. No zresztą, co ja Ci będę mówił? Możesz sobie w opisie poniżej pod tym wideo zobaczyć, właśnie wchodzisz w ten link z opiniami. No i tu tam potem możesz sobie zobaczyć opinie wideo, rekomendacje, opinie MP3, opinie tekstowe w SMS-ach czy wiadomościach na WhatsAppie bądź gdziekolwiek indziej. Również wywiady. Mam kilkanaście wywiadów dostępnych z moimi podopiecznymi. Możesz sobie to zobaczyć. Wywiady są dostępne tutaj na YouTubie i w linku poniżej wszystko znajdziesz. A teraz sobie lecimy. Jaka jest ta jedna rzecz, która spowoduje, że kobieta nie będzie mogła przestać o tobie myśleć? Jest to zaskakiwanie. Zaskakiwanie kobiety. Kobiety kochają być zaskakiwane. Kobiety nienawidzą facetów, którzy nie potrafią ich zaskoczyć. Dlaczego? Bo facet, który nie potrafi zaskoczyć kobiety, jest to facet przewidywalny. Jest to facet, który nic ciekawego, że tak powiem, do jej życia nie daje, tak? No zobacz. Załóżmy, że ty jesteś z kobietą, nie? Masz kobietę, masz dziewczynę i załóżmy, że troszkę role się odwracają i to tak jakby ona dba bardziej o ciebie niż ty o nią, natomiast no, z reguły tak to nie wygląda i nie mamy co ku temu być źli, ponieważ taka jest dynamika w zdrowej relacji damsko-męskiej, że to facet ogólnie prowadzi relacje i to facet, no facet ogólnie prowadzi relacje, nie? Kobieta w inny sposób, że tak powiem, kobieta inną wartość daje do relacji, a facet inną wartość daje do relacji, tak? No jesteśmy inni, jesteśmy różni, no i tak to wygląda. No i, ale załóżmy, że jest sytuacja, w której to kobieta zdobywa faceta, nie? No i co? Jeżeli ty będziesz wiedział, dokąd ciebie dziewczyna zabiera, co dziewczyna chce dzisiaj z tobą zrobić. O, może inaczej, w taki typowa cecha kobieca, nie? Załóżmy, że twoja kobieta gotuje ci jakiś obiad, nie? Czy tam gotuje ci obiady, gotuje ci jedzenie. No i ty zawsze wiesz, co będzie na ten obiad, nie? No to co się wtedy dzieje? No to jest ci oczywiście miło, jest ci fajnie, natomiast wiesz, co to jest i nie jedziesz, że tak powiem, do domu z myślą, o, ciekawe, co ona dzisiaj do mnie, ciekawe, co mi dzisiaj ugotuje, nie? Nie jedziesz z taką myślą, bo dokładnie wiesz, co będzie, że tak powiem, ugotowane. A jeżeli Kobieta nie powie ci, nigdy ci nie mówi lub rzadko kiedy ci mówi, co ona dla ciebie przyrządzi do jedzenia, żebyś sobie dobrze zjadł, to ty zawsze na przykład będziesz wracał do domu przykładowo po pracy z taką myślą, o, ciekawe, co ona dzisiaj mi ugotuje, ciekawe, co ona dzisiaj dla mnie zrobi, nie? I na przykład właśnie ty przyjeżdżasz i ona, nie wiem, załóżmy jakieś twoje ulubione, nie wiem, schabowy, tak, spaghetti czy coś tego typu. No, chodzi po prostu o to, że jeśli ty czegoś nie wiesz, co cię czeka, to jest to dla ciebie dużo bardziej ciekawsze, interesujące, tak? Zaskakiwanie. I dużo lepsze emocje to w sobie wytwarza. To jest tak samo, jakbyś wiedział, dokąd kobieta ciebie zabiera na randkę. Wiesz o tym, tak? No to cieszysz się, ale jeśli wiesz, że ona ciebie na przykład zabiera do jakiegoś tam muzeum, no to te emocje nie są aż takie duże, nie? No bo wiesz, dokąd idziesz. A jeżeli ty nie wiesz, dokąd idziesz, nie wiesz, dokąd ona ciebie zabiera, to ty myślisz, zastanawiasz się, kurczę, gdzie ona mnie zabiera, co ona wymyśliła, nie? Jesteś ciekawy. I bardziej inwestujesz w to wszystko emocjonalnie. Oczywiście i potem na przykład dowiadujesz się, że ona ciebie zabrała na gokardy, na karting. I ty sobie myślisz, wow, jaka zajebista dziewczyna, nie? Ale też to spotęgowało to, że ty nie wiedziałeś, dokąd idziesz, nie? I dokładnie tak samo jest z drugą stronę. Jeżeli ty zaskakujesz kobietę, nie mówisz jej, dokąd idziesz, dokąd ją zabierasz, tak? Nie powiesz jej tego. Albo nie powiesz jej, do jakiej knajpy ją zabierasz. No nic jej nie mówisz w kontekście tego, co dla niej przygotowałeś, to to powoduje, że kobieta więcej inwestuje w waszą relację, ponieważ ona się zastanawia, myśli, kurczę, gdzie on mnie zabiera, co on tym razem wymyślił, nie? I ty wymyśliłeś coś fajnego, na przykład, nie wiem, jedziesz z nią wynająłeś jakąś motorówkę i na motorówką sobie pojechaliście przejechać się, nie wiem, po jakimś tam zbiorniku wodnym i ona nic nie wiedziała i nagle dowiaduje się, że właśnie jeździcie sobie po jakimś tam zbiorniku wodnym na motorówce, bo wynająłeś taką motorówkę za 150 zł na 2-3 godziny, nie? Załóżmy. No i co się dzieje? No wtedy ona jest w niebo wzięta, bo ją zaskakujesz. Zaskakiwanie jest cholernie ważne. Pamiętaj, żeby zaskakiwać kobietę. Zaskakiwać kobietę również możesz na każdym etapie relacji. Nie musi to być w związek. To również może być pierwsze spotkanie. Na przykład, wiesz, ona myśli sobie, że po prostu to będzie zwykły spacer, a wy w międzyczasie, nie wiem, będziecie karmić powiedzmy kaczki, tak? Albo zabierzesz ją przy okazji, no nie wiem, na jakieś rzutki, na jakiegoś bilarda, tak? Czyli zaskoczyłeś ją. Zrobiłeś coś, czego ona się nie spodziewała. Tak samo na drugie spotkanie. Na drugim spotkaniu już jesteście umówieni, ona się pyta, gdzie ją zabierzesz, a ty jej tego nie mówisz. I tutaj już ją zaskakujesz, tak? I ty z nią na przykład pójdziesz na przykład, nie wiem, gdzie możesz z nią pójść.
No na przykład właśnie na tej wcześniej wspomniany karting, nie? Na gokardy. I też ją już zaskoczyłeś, nie? Ona spędziła z tobą czas, którego zupełnie się nie spodziewała. I to powoduje, że ona bardziej inwestuje w waszą relację, bardziej się do ciebie przywiązuje, bo ty dajesz jej emocje, jakich nie daje jej lub nie dał jej żaden inny facet przed tobą. Zaskakiwanie jest cholernie ważne, w długoterminowej relacji oczywiście również. Kobiety bardzo to doceniają, bardzo to cenią, jeśli ty kobietę potrafisz zaskoczyć. Zaskakuj kobietę, nie mów jej tego, co dla niej przygotowałeś, co dla niej zrobiłeś, a zobaczysz, że efekty to przyniesie fantastyczne, bo zawsze tak jest. No, jeśli ten materiał Ci się podobał, jeśli był dla Ciebie przydatny, jeśli Ci oszczędził czas, bo się dowiedziałeś czegoś w ciągu szybkiego czasu, że tak to nazwę, w ciągu krótkiego czasu, łapka do góry, subskrypcja, zapraszam do sprawdzenia innych moich treści, bo jest już 900 filmów na moim kanale YouTube, więc jest tego dużo. A taka niespodzianka, o której wspomniałem na początku, jeśli chcesz porozmawiać ze mną o Twoich relacjach z kobietami, jeśli masz problemy w relacjach z kobietami, trwają one już dłuższy czas, nie wiesz, co z nimi zrobić, nie wiesz, co zrobić, żeby sobie z tymi problemami poradzić, a chciałbyś w końcu coś zmienić w Twoich relacjach z kobietami i chcesz skorzystać z pierwszej darmowej rozmowy 1 na 1 ze mną, możesz się zapisać w opisie poniżej pod tym wideo. Pierwszy link, umów darmową rozmowę, wchodzisz, wybierasz dzień i godzinę, która tutaj pasuje, wypełniasz krótką ankietę, abym ja mógł lepiej się przygotować do Twojej rozmowy. I zobaczymy się na takiej rozmowie, która jest całkowicie pierwsza, bezpłatna. Na tej rozmowie zobaczymy, z czym się mierzysz. Ja Ci przedstawię, powiem Ci, gdzie moim zdaniem popełniasz błędy i nad czym powinieneś popracować. No i tyle. Tak? Taka pierwsza rozmowa jest zupełnie darmowa, więc myślę, że warto skorzystać. Jeśli chcesz, to zapraszam. Link do zapisu poniżej w opisie pod tym wideo. Na pewno z takiej rozmowy możesz tylko skorzystać, a na pewno nie stracisz. Więc do tego Cię bardzo serdecznie zapraszam. No i tyle. Zapraszam również na mojego Instagrama, link również znajdziesz w opisie poniżej pod tym wideo. Dzięki bardzo, cześć.